Witam, witam, widzowie fani. Przepraszam, mam taką jeszcze nie tą informację. Ja zapomniałem, bo parę minut temu, sekundę zrobiłem streama i zapomniałem to powiedzieć. Dlatego właśnie chcę to e, przekazać widzowie fani tego, taką, <coughs> jak się mówi, informację widzowie fani. E, Widzowie fani, dziękuję za to, że zwróciliście uwagę, że ja się zmieniłem, że was nie wyzywam. Ale coś wam powiem. Kto nas będzie wyzywał, ja też mam prawo. To nie jest to, że wy nas będziecie wyzywać i my nic nie będziemy w tym kierunku robić. Ktoś, jak ktoś nie zaczyna z nami, to jest, jak się mówi, git majonez, widzowie fani. Tego, ale tak jak mówię, jak ktoś nas wyzywa, to po prostu musicie się nauczyć jednego. Nie wolno wyzywać drugiej osoby. Ja wiem, nauczyliście się, widzowie fani, yy, wyzywać drugiej osoby. Ja wiem, to jest u was bzdurna zabawa, jak się mówi, widzowie fani. Ale dlaczego wyzywać? Zamiast żyć w zgodzie, szanować sobie sam siebie i innych, to wyzywacie, wyzywacie, sorry. No właśnie, to mnie to zastanawia. Widzowie fani, i to cholernie mi się nie podoba. Jak mówiłem widzowie fani wczoraj też, przypominam jeszcze tą informację, że jak ktoś będzie wypuszczał donata, który będzie nas wyzywał od różnych tych, mam prawo sprawdzić, kto wysłał donata pod prawdziwe dane osobowe. I ta osoba, która będzie nas wysyłać na donata, to publicznie podam dane osobowe tej osoby, która wypuściła donata. Może wreszcie, może się nauczycie yy, szacunku do drugiej osoby. Jak zacznę publicznie yy, podawać dane osobowe tych osób, którzy yy, puszczają donaty, które wyzywacie nas. Bo wy się podszywacie pod kogoś inne rzeczy. Ale to, że się podszywacie, to nie znaczy, że ja nie wiem, kto wypuścił tego donata. Jak wy wypuszczacie donata, mam imię, nazwisko, prawdziwe dane osobowe. Nie możecie, nie możecie z fałszywych danych osobowych podać. Musicie prawdziwe dane osobowe. A jak jeszcze jak wysyłacie S M S-em, czy PayPalem i Blikiem, czy tam tych, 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 to automatycznie mam zbiór waszych danych osobowych.
Jak będziecie nas wyzywać na donata, to wierzcie to, żebyście nie byli zdziwieni, że ja to zrobię. Bo to nie na tym polega, widzowie fani, że będziecie nas wyzywać. I nie po to robimy dla was, widzowie fani, streama, żebyście nas wyzywali. Po to robimy streama, po to coś tego, żebyśmy sobie pogadali, objaśnili, wyjaśnili tego, a nie wyzywając. Może was to poruszy, ruszy was, widzowie fani, że jak zacznę podawać wasze dane osoby, ci co wypuszczają donaty, tam, bo tam było wczoraj, e, ktoś się pod, podszywał, Tiger na przykład. Ta osoba, która się podszywa pode mną, ja mam te, tej osoby dane osobowe. Prawdziwe dane osobowe. Jak będziecie, tak mówię, ja was nie chcę zawieść, tylko ostrzegam was, żebyście tego błędu nie robili. Bo jak zrobicie, a uwierzcie to, że ja to zrobię. Ja to zrobię, bo ja sobie nie pozwolę, żeby ktoś wyzywał moją żonę albo mnie. Ciekawe, jakbyście się w drugą stronę, jakbyście robili streama i ktoś was wyzywa. By to was zabolało. No właśnie. Dlatego, widzowie fani, staram się z całych sił dla was coś robić. Ja was nie wyzywam, jak wy nas wyzywacie. Nieraz, nieraz z nerwów mogę wam coś palnąć, ale to jest z nerwów. Jak wy nas wkurzacie byle jakimiś pierdołami, które kręcicie innych ludzi, to się ja też nie dziwię, widzowie fani. Też się nie dziwię, dlatego, widzowie fani, pamiętajcie o jednym. Stream nie polega na tym, żeby na, yy, wyzywać. Stream po, na tym polega, żeby porozmawiać z wami, sobie po, powyjaśniać sprawy, tak jak mówiłem parę minut temu. Jakieś poradniki, z nami pogadać, a nie wyzywając nas. Bo to jest cholernie upierdliwe. I moim metodem od dzisiejszego dnia, jak będziecie nas wyzywać na donata, to ja będę spisywał sobie dane osobowe wasze, tych ludzi, którzy na donate wyzywa, i ja przeczytam wam to publicznie. I to już nie będzie zabawą. To nie będzie już śmieszne. To już nie będzie śmieszne. A to pójdzie w cały świat. Bo to idzie na żywo. To nie jest to, że ja nagrywam filmiki i tak się wrzucam. To idzie już wszędzie.
To ciekawe, czy te osoby, które właśnie takim sposobem nas wyzywając, jak oni się poczują, jak podam dane osobowe publicznie. Na pewno się spalą ze wstydu, pokorzą się. A jeszcze jak dojdzie do kolegów, koleżanek, do rodziny tego, że ten wypuścił donata o imię, nazwisku takim, takim i jeszcze nie dosyć, miejscowość jest możliwość wam udowodnić, z jakiej miejscowości puszczacie donata. Bo w trakcie wypuszczenia donata musicie podać dane osobowe. To wszystko mam na podglądzie. A jak będziecie nas wyzywać, widzowie fani, to się tak dzisiaj skończę, że ja po prostu pospisuję i publicznie będę to czytał. Mnie to nie będzie interesowało yy, tych ludzi, którzy nas wyzywają, niech się spalają na miejscu. Publicznie. Bo ja sobie też nie pozwalam, widzowie fani, że raz nie dosyć coś dla was robimy, to wy jeszcze wyzywając nas. Nie mówię o czacie tego, ale mówię o donatach. Jak umiecie doszanować naszą pracę, to szanujcie. Jak macie zamiar coś wypuścić głupiego donata, to lepiej zastanówcie się, czy to jest warto świeczki. Bo później będziecie płakali, jak podam dane osoby, prawdziwe wasze dane osoby publicznie. I dopiero będzie płacz, zgrzyt. Dlaczego ja to zrobiłem? Czy zrobiłam? A właśnie. Ostrzegam was tylko, żebyście takiej błędy nie zrobili, bo ja, ja jestem miły, jestem otwarty, jestem yy, otwarty do ludzi, w tym sensie, że mogę inne rzeczy, ale nie lubię, jak ktoś nadepnie na ucho mi. Bo zawsze mnie wyzywa za moją żonę. To jest brak szacunku do drugiej osoby. Ciekawe, jakbyście się obrócili w drugą stronę. Wy streamujecie, a ktoś wypuszcza wam donate, ty, ty, taki, ty, ty, tak, tak, jakbyście się poczuli? Chyba nie swoją. Właśnie. Dlatego informuję was, widzowie fani, jak chcecie wobec nas być fair, to bądźcie. A żeby nie było. I trzymajcie tego regulaminu, bo naprawdę ja to zrobię. Żebyście później nie płakali, nie zgrzytali zębami, nie płakali. Bo ja jestem miły, tak mówię widzowie, fani, ja jestem miły do czasu. Ale jak ktoś tutaj zaczyna naginać, to osobę trzeba przykrócić, jak się mówi. Taka jest prawda, widzowie fani. Pamiętajcie o jednym, szanujcie, a będzie dobrze.
Taka jest prawda, widzowie, fani. Musicie sobie wziąć do serca, że ja nigdy nie żartuję. Nigdy nie żartuję. Jak zrobię, to zrobię. Nie teraz, to później zrobię. Ale zrobię. Ja jestem y, facetem mściwym. Ja jestem mściwym facetem. Jak ktoś już pojedzie mi po garach, jak się mówi, ja jestem mściwym facetem. Ja sobie mogę poczekać na dobry krok tej osoby, a później zemścić się na tej osobie. Jestem mściwym człowiekiem. I cholernie pamiętliwym. Takie mam geny w sobie. Mam taki właśnie ten, no i pamiętajcie o jednym. Nie wykorzystujcie tej, tego, tych rzeczy, bo później wam się odbije. Będziecie płakali, zgrzytali zębami, dlaczego czy dlaczemu zrobiłam, donata wypuściłam, wysyłałem taka i gobre. Mnie to już nie będzie interesowało. Wystawiam dane osobowe publiczne wam. Mówię, nie cały świat dowie się, kto wypuścił donata, imię, nazwisko, miejscowość. To wy będziecie się wstydzili, nie ja. Ja będę czysty. No właśnie. Trzymajcie się, widzowie fani, tak jak mówię, zastanówcie się, weźcie sobie do serca, bo naprawdę ja nie żartuję teraz już. Trzeba trochę porządki zrobić i was trochę nauczyć kultury do drugiej osoby. Taka jest prawda. Trzymajcie się, bam bam!